Cześć ludzie, tu CreeaDave. Chcę pokazać wam mniej więcej, jak zmieniłem trochę moim jaszczurkom terrarium. Takie małe... To jest stare terrarium oczywiście, no takie <clears throat> małe. No jest malutkie. A to jest nowe. Kawał terrarium, jeszcze nie skończone, dopiero jest jeszcze, no w sumie trzeba dopieścić bardziej. Pokażcie. Halo. Dobry. Dzień dobry. A gdzie jest druga? Co on tam robi? Szama coś pewnie. Piasek zżera. <laughs> Już wiem, kto mi piasek podpierdziela. Ej, wychodź. Chodź. O. Do światełka ładnie. Siemano. Teraz mają trochę więcej miejsca. Takie y, skaliste bardziej terytorium swoje. Jeszcze tutaj brakuje y, drzewka. Tego korzenia, takiego fajnego. A to pokażę wam już w późniejszych fazach rozwoju mojego terrarium. Na pewno dodam jeszcze jakieś, jakieś tam rzeczy. No i nic, to na razie. Cześć ludzie, jestem już z powrotem. Postanowiłem dać jaszczurkom jeść. Tylko nie wiem, które to otworzyć. No tu już czekają. Już wiedzą, co je czeka. Żarełko. Coś nie chcą chyba leźć może. Tyle dobrego. No chodź się wezmę. O.
Chodź, chodź, chodź. O, otworzę drugie skrzydło. Zieleniny już szamoją. Ostatnio dostały w piątek mięsko. W, pią w piątek, w środę. Dzisiaj trochę zielonego. Mieszanka. Trochę pomidora, jabłka, yy, pietruszki. Chyba ta jedna coś nie chce jeść. A, to? Widać, że bardzo, bardzo lubią zielone. Ja myślałem, że te jaszczurki w ogóle zielonego nie będą jadły, jak mówili niektórzy. Ale trawią. Bo się wstydzą kamery. Hmm. Hello. Dobry. Nie będziemy im może przeszkadzać. Bo trochę poruszamy tutaj. Patrz tu, żarełko. Zielone. <laughs> Alleluja. Jedzenie. Yeah. Pięknie. <laughs> Yeah. Szamaj. Szamaj. A nie mówiłem, ostatnio mój mały był chory. Coś mu nie podeszło żarcie. Nie chcesz jeść już?